Julia Duszyńska, cudaczek, wyśmiewaczek. Dużo śmiechu i niespodziewana wizyta. Było dużo śmiechu u pana Bylejak. Brzuszek cudaczka, wyśmiewaczka był zawsze okrągłutki i pełen. Zawsze był pękaty ze śmiechu, jak to ziarnko grochu. Tylko do szkoły cudaczek nie chodził słowcem. Dał się, że pan Bylejak chodzi do tej samej szkoły co Beksa, a się z Beksą. Nie, za nic. Za to czekał zawsze koło progu na powrót swego przyjaciela. Ledwo pan byle jak ukazał się we drzwiach i już cudaczek turla się ze śmiechu pochodniku. Rano mama wyprawiła go uczesanego, czystego, porządnie ubranego. A teraz na brodzie atrament, na nosie czarna plama. Zdaje się, że to smar. Pewno pan byle jak, przyglądał się po drodze na prawie aut i wścibił nos za blisko. Czapka na jednym uchu, kołnierz od fartucha pod fartuchem, a kołnierzyk od koszuli sterczy jednym rogiem nad fartuchem, nawet koszula z jednego boku wyciągnięta. Hi, hi taki wielki chłop, jak on wygląda! Uhu! Uh, ryczy uradowany cudaczek. A po obiedzie zaczyna się odrabianie lekcji. Teraz cudaczek za nic nie odejdzie od chłopca. Siedzi mu na czubku ucha i wyciąga szyję, żeby lepiej widzieć, co się w zeszytach wyrabia. Mamusiu, zadanie mi nie wychodzi. Przychodzi mama. Ogląda zeszyt. Sprawdza w książce. Ma się rozumieć. Zero tak napisane, że wygląda jak sześć albo siódemka, jak jedynka. I zadanie źle wypadło. Potem pan byle jak pisze ćwiczenie. Pisze i co chwila zerka w okno. Co też tam na podwórzu się dzieje? A wyśmiewaczek wyciąga szyję, krzywi się, marszczy, bo nie może przeczytać. Nic dziwnego. Tu i nie ma kropki, tam dwa wyrazy wpadły na siebie, że wyglądają jak jeden, a już ogonka przy o i e nie ma nigdy, ani kresek nad ni albo si. Gdzie ma być rąk, napisane rak. Zamiast harcerze podnieśli nosze, napisane Harcerze podnieśli nos. Resztę pan Bylejak zjadł. Uhu, piszczy cudaczek. Kto zgubił nos? Czyj to nos? U. Tymczasem pan Bylejak zamyka zeszedł do Polskiego. Jest bardzo zadowolony, że już ćwiczenie odrobił. Będzie bal jutro w szkole. Hihi, hi, zaśmiewa się licho niepoczciwe. A pan byle jak sięga po zeszyt do przyrody. Pani dyktowała im o kocie. Trzeba się tego nauczyć. Ba, ale co to jest? Pan byle jak tak na bazgrał, tak pozjadał wyrazy i litery, że nic nie może zrozumieć. Kot chodzi ciobo moe w su poduczki łapk. Co to może być? Hi, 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 to chyba po chińsku, zaśmiewa się cudaczek. Przyszła na ratunek mama. Nic nie rozumie. Przyszedł na ratunek starszy brat pana byle jak, Wojtek, który już do liceum chodzi. Ale i Wojtek nic a nic nie rozumie. Taki bazgracz powinien być w pierwszej klasie, a nie w trzeciej, powiada. Tego sam król Salomon nie odgadnie. Skończyło się na tym, że pan byle jak włożył palto, byle jak, wcisnął czapkę, byle jak i popędził do kolegi. Przyniósł zeszyt kolegi i z niego przepisał lekcję pod okiem starszego brata. Kot chodzi cicho, bo może pazury wsuwać między poduszki łapek. Mamo, woła Wojtek ze śmiechem, już wiemy co to znaczy psur wsu, pazury wsuwać. Hi, hi, cieszy się wyśmiewaczek i z całej siły przytrzymuje napęczniały brzuszek. Jakby kto chciał zebrać wszystkie historie pana byle jak, to musiałby napisać osobną książkę. To też cudaczek był pewien, że przesiedzi tu kilka lat i nigdy nie zazna głodu. A tu na Wielkanoc, nieszczęście. W pierwsze święto mama powiedziała: Wiecie chłopcy, przyjdzie dziś ciocia z włodziem. Włodzio już zdrów po odrze. Pysznie ucieszył się pan bylejak. Wtem ktoś zadzwonił do drzwi. To pewnie włodzio, woła pan bylejak i pędzi do drzwi. Cudaczek też ciekawie wysuwa główkę jak cebulkę spod kołnierza i cudaczkowi robi się słabo. Wchodzą jego znajomi pan Beksa ze swoją mamą. Gwałtu ratujcie, krzyczy wyśmiewaczek i rzuca się do drzwi. Ale drzwi już zamknięte, więc cudaczek daje ogromnego susa w górę i buch przez dziurkę od klucza, tylko mignęły jego cienkie nóżki i już był za drzwiami.